Każdy Polak, a na pewno każdy maturzysta powinien wiedzieć o Mieszku I. Wywodził się z dynastii Piastów, prawdopodobnie był synem Siemomysła. Według legendy do 7 roku życia był niewidomy, a potem cudownie odzyskał wzrok. Legenda metaforycznie nawiązuje do tego, że Mieszko I, przyjmując chrzest, wyciągnął Polskę z ciemności pogańskiego zabobonu. Około 960 roku objął rządy, a w 965 roku jego żoną została czeska chrześcijańska księżniczka Dobrawa. Wcześniej, według relacji Gala Anonima, miał 7 pogańskich żon. W 966 roku Mieszko przyjął chrzest, w 967 roku pokonał banitę Wichmana stojącego na czele Związku Wieleckiego i rozpoczął podbój Pomorza Zachodniego. W 968 roku powstało pierwsze polskie biskupstwo w Poznaniu, a biskupem został Jordan, który ochrzcił Mieszka. Jordan, nie Jordan! W 972 roku Mieszko pokonał margrabiego łużyckiego Hodona pod Cedynią, gdzie wsławił się jego brat Czcibor. W 977 roku zmarła Dobrawa, a nową żoną Mieszka została Oda, niemiecka arystokratka. W latach 80. X wieku Mieszko podbił Małopolskę i Śląsk, które wcześniej znajdowały się w rękach czeskich. W 991 wydał dokument Dagome Judex, oddając Polskę pod opiekę papiestwu. W 992 roku Mieszko I zmarł.